Cześć, nazywamy się Powsigirki. Naszą pasją są podróże motocyklowe i każdego roku wyruszamy w kilka krótszych i dłuższych wypraw motocyklowych. Partnerem odcinka jest Motormind.
Największy sklep motocyklowy w Wielkopolsce, w którym znajdziecie odzież i akcesoria motocyklowe.
Dzień dobry, witamy z Essaouiry. Na pysznym śniadanku dzisiaj nieco inne niż wczorajsze. No i tutaj cały zestaw placków, z których oni słyną. Jeszcze nie wiemy, troszkę się różnią między sobą, ciekawe czym, zaraz będziemy kosztować. Ale podają je tutaj na słodko, na wytrawnie, często z oliwkami, jak widać. No i do każdego śniadania kawa, herbata i obowiązkowo sok wyciskany z pomarańczy, świeży.
Jak w większości riadów, tutaj również jest taras. Oni akurat ten mają zamknięty dla odwiedzających. Widać, że tu nie jest sprzątany na tę chwilę, natomiast zobaczcie jaka, jaki rozmach. Tam jest górny taras, tu jest dolny, jest moskitiera, więc to na pewno jest używane. Nie wiem, czy w sezonie, czy może było. Tam jest kuchnia. I tu jest jeszcze drugie miejsce do odpoczynku i jeszcze taras. No, ciekawie. Wygląda to tak jakby, wygląda to tak jakby ten riad był kiedyś, jakby więcej ludzi do niego e, przychodziło i dlatego miał ten górny taras, a teraz ten górny taras jest zamknięty. A tutaj taka panorama innych Medyny po prostu. No i wszędzie widzicie, albo nie widzicie, bo kamera tego nie zbiera, kupy gołębie. No to jest urok...
On mew!
Ej, gołębie, Boże. Kupy mew, bo to jest urok miejscowości nadmorskiej w tym bardzo, bardzo ciepłym klimacie. Jeszcze raz witamy z rana z Essaouiry. Mamy chwilkę czasu, zanim pokażemy Wam, co się wydarzy. <clears throat> Więc poszliśmy na spacer i wczoraj się zastanawialiśmy, jak to jest i dlaczego tutaj jest generalnie, znaczy nie jest jakoś super brudno. Leżą papierki, worki, różne inne rzeczy.
No jest generalnie syf, nie?
Natomiast, okej. Nie, nie jest syf.
<laughs> Jest syf, jest syf.
Ty syfu nie widziałaś?
No, ale ja nie widziałam i dla mnie to jest syf.
Nie. Nie, nie. Dobrze.
Dobrze.
Jest spoko, naprawdę jest spoko. I teraz tak. Te wszystkie papierki, worki i inne rzeczy leżą dlatego, nie, że tu nie sprzątają, bo dzisiaj rano, jak wyszliśmy właśnie przed chwilą, zresztą widzicie tutaj za nami, albo czekajcie, jak idzie, dzień dobry, yy, to zobaczcie. No jest czyściutko, jest wymyte, jest yy, mokry bruk, co oznacza, że ktoś go mył. A w naszej uliczce pani również myła bruk yy, z płynem, bo nie, poczekaj, ale myła bruk yy, wodą z płynem pachnącym.
Kubki ze śmieciami były, bo, bo zamiatała właśnie. Tak.
Także tu gdyby nie robić tego, to podejrzewam, że było ciężko wejść i powąchać, bo w tych wąskich uliczkach to jednak ym, ten cały zapach by się unosił.
<laughs> Wysypisko śmieci byłoby.
A czemu wczoraj myśleliśmy, że jest brudno tak cały czas? No dlatego, że to jest taki przemiał ludzi, Że ta ilość osób powoduje, że po prostu pod, po południu, pod wieczór już nie jest za czysto. No to jest, zobacz, czyściutki placyk, pięknie zrobiony. No pff, rewelacja. Wczoraj tutaj wieczorem odbywał się tak zwany fish market, czyli jakby taki targ rybny. I już dzisiaj widać od rana też są świeże rybki, które panowie pewnie z dzisiejszego połowu sprzedają. A poza tym różne sklepiki. Patrz, jakie tam wyroby z czego to jest?
Nie wiem, słoma, wiklina, nie wiem co to.
Słoma, wiklina i zobaczcie, fish market pod dachem przykryty. I tutaj się dzieją różne... O, i tam mewy sobie latają i próbują się najeść.
No przecież mają tutaj niezłą stołówkę.
Tylko mewa i kot obok siebie. Moja droga, pokaż, co ty przed chwilą robiłaś.
Ten, ja nie mogę wytrzymać tego smrodu.
Ja nie wiedziałem, że ona jest taka podatna na zapachy. Nie ma bidy, słuchajcie, jest naprawdę w porządeczku. Nawet mają obrusy, więc jest w miarę czysto. Spoczko. W tego typu miejscowościach znajdziecie wszystko, bo jeżeli brzydzą was, e, nie wiem, lokalne rzeczy, to tu macie sweet and salty pumpkin i macie, e, nazwijmy to, europejskich turystów, którzy sobie siedzą, e, piją kawę i jedzą coś słodkiego do tej kawy rano. Więc dla każdego coś miłego. No to, no to co? My znów z plecakami na plecach. Są? Są. Bo śmiejemy się, że dłużej niż jeden dzień z dupą na jednym miejscu nie możemy usiedzieć. Natomiast y, mamy niespodziankę dla nas i dla was, <laughs> że teraz jedziemy w jedno miejsce, zobaczycie w jaki sposób, po to, żeby dwa dni w tym miejscu z dupą usiedzieć.
Myślę, że to już jest raczej wykonalne, bo już jest zabukowane na dwa dni, no to wiadomo, że...
No, no, nie no, dwa dni usiedzimy, dwa dni usiedzimy. Także zobaczymy, co dalej, a potem już jest plan motocyklowy, więc niebawem, niebawem śmigamy. Idziemy gdzieś, idziemy. Kochani, ja tam nie wiem, co się dzieje, ale zobaczcie, co Agnieszka ma w ręku. A przypominam, że są dni bez motocykla.
Co tu się dzieje, co tu się dzieje? Halo, halo. Niemożliwe rzeczy. Mieliśmy tutaj nie jeździć na moto. No chyba że skuter to nie moto. No ale jak się nie ma własnego motocykla, a chcemy się przemieszczać z miejsca na miejsce, no to bywa to uciążliwe. Trzeba, nawet jeżeli są autobusy, to czasami z autobusu do małej mieściny trudno się też przedostać. No są jeszcze taksówki, ale też nie są wszędzie. No więc znaleźliśmy na najbliższe dwa dni takie rozwiązanie, aby chociażby podjechać gdzieś do sklepu czy do małej miejscowości, no bo teraz jedziemy w bezludzia.
Nie braliśmy taksówki, które nie są zbyt tanie, więc decyzja zapadła, bierzemy skuter. Też nie jest super tanio, bo jest sześćdziesiąt euro za dwa dni, ale mamy środek lokomocji, możemy się przemieszczać, zobaczymy wioskę berberyjską w okolicy, podjedziemy do sklepu i poleżymy przy basenie.
No, że mamy nie swoje kaski, no to dzięki e, chusteczce jakieś zabezpieczenie przed, no, nie, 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 nie wnikajmy czym.
Po prostu się zasymilowałaś z lokalną społecznością z tą chustą. No to lecimy na naszą kwaterkę.
Jedziemy!
Jak tam, moja droga?
Wspaniale, powiem Ci, że y, czuję się bardzo bezpiecznie, komfortowo i w końcu mogę się do Ciebie przytulić.
Wow. No nie ma jak na pięćdziesiątce, nie poszalejemy.
Uuu!
Najważniejsze, żeby wiedzieć, gdzie jest gaz i klakson. Reszta nie jest potrzebna. Rozpędzamy się, no ale to jest pięćdziesiątka.
Dawaj, Czadu! Dawaj, dawaj!
Szału nie będzie. Właśnie powiedziałem Aguli, że ja to jednak lubię jeździć na moto.
Dzida!
No to dzida, koniec dzidy.
czterdzieści pięć na liczniku i dzida. No nie, sześćdziesiąt! Mamy sześćdziesiąt! Pełna para! Kotku, jak się czujesz z tą namiastką motocyklizmu?
Powiem wam, że wystarczą mi te dwa dni bez motocykla. Ehm, tutaj jedziemy, wiatr nas owiewa, czujemy wszystkie zapachy. E, kierujemy tym sprzętem tam, gdzie chcemy, a nie jak takie stłoczone osoby w autokarze.
Ale wieje. O.
No wieje, bo jedziemy siedem dych.
Skuter is the best!
No już nie przesadzaj, nie? <laughs> Ale lepszy na pewno.
Pozdrawiamy moją siostrę! Skuterowczynię!
Patrz, mają jakiś mocniejszy, nie mogę ich dogonić.
Szutrem!
To tak może zejdę.
Nie, siedź.
<laughs>
Ja wiem, że te małe kółeczka nie powodują poczucia komfortu i równowagi, ale to spokojnie, to jest tylko szuterek. Hello!
No to jesteśmy.
Co?
Dotarliśmy?
No dotarliśmy, po co myśmy nie dotrzeć?
<laughs> Udało się.
Na przywitanie dostaliśmy herbatkę. Miętową oczywiście. Jak się pani podoba?
Bardzo. Ja już Ci powiedziałam, ja jestem usatysfakcjonowana. Dla mnie to jest raj. To jest cały proces parzenia takiej herbaty. Oczywiście mięta w liściach. Jeżeli już ktoś troszkę chce cukru, to powinien do środka od razu ten cukier włożyć. Teraz się to wszystko naparza. A potem najlepiej z kilka razy przelewać to w tą i z powrotem. Ona chyba jest jeszcze bardziej taka esencjonalna. No i oczywiście specjalny sposób nalewania herbaty. Zauważyliśmy, wszędzie tak robią.
Takie na uboczu, ale jest kompletna cisza. O to nam chodziło, nawet od tej drogi bocznej kawałek szuterkiem. E, miejsce do posiedzenia w cieniu. Jak ta moja droga ci się siedzi przy herbatce miętowej?
Nie widać?
Dobrze. Ukontentowana.
Tak.
E, do odpoczynku basen z leżaczkami. Sprawdzaliśmy już. Woda jest ciepła. Ciepła to dla nas jest przynajmniej dwadzieścia pięć w górę. Fajne miejsce, sporo leżaków, ale jeżeli macie ochotę na przykład posiedzieć w ogrodzie, w cieniu, wśród drzew i poczytać książkę, to znajdziecie je tam. Klimacik jest, natomiast co jest ważne, przyjeżdżacie z dziećmi, chcecie, żeby miały zajęcie? No proszę bardzo, piłkarzyki, a na tym stole ping-pongowym ja dzisiaj dołożę Agnieszce. Dołożę ci dzisiaj w pingla.
Zobaczymy!
Mm, ja to wiem. Idziemy dalej pozwiedzać. O takie miejsce nam chodziło. E, pan jest bardzo miły. E, oczywiście na razie trudno wyrokować, ale pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jedno z miejsc, które być może będzie na naszej liście takich wartych, e, wartych odwiedzenia. Trochę przypominające to w Toskanii. Tutaj macie taką ścieżynkę, którą można się przespacerować wkoło całego budynku. A przejdziemy się i może dojdziemy do naszych pokoi, zaraz się okaże.
Chociaż pewnie tu się idzie po prostu w koło domu na spacer. No ale zobaczcie, ładnie zrobione, ścieżka wytyczona. Nie jest przesadnie jakoś wymuskane, no bo to też by było mało naturalne, ale właśnie jest tak w punkcik. To, to lubimy. Pokażę jeszcze naszą kwartirę, tudzież pokój. Tu pani leniuchuje, a w środku też jest takie miejsce, gdzie można sobie też o, zjeść pewnie posiłek. Jak jest chłodniej, to posiedzieć przy kominku. Ciekawe, czy pan tu wynajmuje przez cały sezon, ale jest pusto w tej chwili. Tu jest takie miejsce do odpoczynku, pokój. Też widzieliście tam krzesełka dla dzieci. Generalnie bardzo fajnie ogarnięte miejsce. A my przechodzimy przez patio i tutaj są pokoje. Nasz jest w tym miejscu, w takim klimacie lokalnym. Pan wychodząc zamknął nam go. Ja wam pokażę od razu, póki jeszcze jest czysto i nic nie rozwaliliśmy, ale tak. Jedno łóżko pojedyncze, tutaj mamy łóżko podwójne. Trzecie łóżko też pojedyncze, więc tak naprawdę pokój czteroosobowy. Lodóweczka, jak widzieliście. No i łazienka. Łazienka w marokańskim stylu, czyli niewiele światła, lustro, toaleta, prysznic w klimacie. Świetnie. Co więcej, jeszcze, jeszcze jest tutaj taras. <laughs> O, Agula może się pomalować, bo ma, nie wiem nawet jak to się nazywa, ale miejsce do malowania. A tutaj jest taras, gdybyście chcieli od tej strony posiedzieć i na przykład się poopalać. Fajnie. I wszystko w lokalnym klimacie. Coś, co lubimy. Przyjechaliśmy do takiej małego miasteczka, bo u nas nie ma żadnego jedzonka na kwaterce, żeby tutaj kupić coś. No słuchajcie, spotkaliśmy pana, który mówi po polsku.
Po polsku, tak?
W lokalnym sklepiku robimy zakupy.
<laughs> Byłem.
No,
<laughs> Tak, tam byłem kiedyś, tu dobra, dobra, widziałem takie ludzi od, od, Pol, od Pol, Polskiej.
no z Polski, z Polski.
Ja nie mówię dobra bardzo po polsku, ale naprawdę jestem szczęśliwy za ludzi od Polak.
O.
Serce.
Pan bywa w Szwajcarii, tak? W Polsce?
Tak, byłem w Szwajcarii, Polska do Szwajcarii, takie miasto Europa, wszystkie Europa.
No. Hmm? W Kołobrzegu pan mówił, że był.
Proszę.
No, super. To
To dobra.
To zapraszamy znowuż do nas.
tak.
And welcome to Morocco.
Dobra.
Ja, <laughs>
Welcome to Morocco.
<laughs> Ale
jest.
Super.
super.
Essaouira غزوة.
Okej, pozdrawiamy.
Także macie pozdrowienia od Marokańczyków.
Serce. No to dobra.
To co, jesteśmy na lokalnym markecie. Na razie próbujemy się przedostać chyba bliżej tego centralnego punktu, aczkolwiek nie wiem właściwie, po prostu jedziemy. Prawą, lewą, gdzie się da. Tu się trzeba tylko w to wszystko wtłoczyć i, i wpaść, i w rytm. Kręcisz to, da? Bo jest, powiem ci, nawet jakby tu się już nic nie wydarzyło, to już warto, to, to już warto było pojechać, gdyby nawet się nic nie wydarzyło.
W życiu nie widziałam tyle ludzi.
Przyjechaliśmy na e, targ niedzielny do Had Draa. E, polecony przez chłopaka z, ze sklepu, w którym kupowaliśmy dzisiaj przed południem jedzenie. E, wyczytaliśmy potem w internecie, że to w okolicy Essaouiry, nie wiem czy nie Marrakeszu, ale Essaouiry na pewno, jest jeden z największych targów takich tygodniowych, odbywa się co niedzielę i rzeczywiście jak tu wjechaliśmy, widzieliście zresztą przed chwilą na, na filmie, jest po prostu, no nie wiem, tysiące ludzi. Tysiące ludzi.
W życiu nie widziałam tyle.
Ale policja pilnuje tutaj, reguluje ruchem, jakoś to wszystko płynie do przodu. No i co? Idziemy zobaczyć, jak to tu wygląda, tak?
Jest lekka zadymka.
Lekka? Bo nie widziałaś lekkiej zadymki. Jest generalnie duża zadymka.
Jakby ktoś się pultał w Polsce, że coś mu przeszkadza, za dużo ludzi, gdzieś tam.
Nie, no jak wam, jak macie w galeriach za dużo ludzi w niedzielę, to zapraszamy tutaj. Tu jest dopiero dużo ludzi. Także jest, jest ciekawie.
No.
Mi to trochę przypomina nasze targi, tak zwane rynki w latach dziewięćdziesiątych, jak zaraz się uwolniła gospodarka wolnorynkowa i każdy się łapał czego mógł, żeby, żeby zacząć ta... <laughs> Żeby y, każdy się łapał, y, żeby, żeby po prostu zarobić. I tu jest troszkę podobnie. Różne rzeczy możemy kupić.
Wszystko! Szmaty nawet.
Wszystko. No, szmaty to akurat podstawa, nie?
<laughs> Proszę.
Pamiętacie koce takie pakowane? No to tutaj są. Mi się przypomniało, Agula. W Bydgoszczy to się nazywała giełda niedzielna.
A literatki, patrz.
I ta giełda niedzielna w Bydgoszczy była oczywiście w niedzielę.
No.
Natomiast yy, właśnie był taki ruch yy, na, na wyżynach.
Ale chciałam ci powiedzieć... Chciałam ci w ogóle powiedzieć...
Kto był, niech da znać.
Ja ci w ogóle chciałam powiedzieć, że tutaj są takie rzeczy, których u nas już po prostu nie ma.
Na przykład
<laughs> No te wszystkie tam literatki i tak dalej, te, czyli te wszystkie, te, te wszystkie rzeczy, które ty uwielbiasz.
to, co ja lubię. Nie, ja widzisz, ja, to, to, słuchaj, ten materiał się układa w to, że tu po prostu meblując chatę trzeba przyjechać i kupić różne rzeczy. No, no, no jakby nie ma innego wyjścia. Patrz, jakie ładne rzeczy. Tej. No nie są ładne? No przepiękne.
Te, a tam chyba jest jakaś manifestacja.
Czemu?
Nie wiem, tam jest najgłośniej.
Agula, co kupujesz?
Chciałabym pistację. No chodź ty zobacz. Chodź.
Jezu, ty się boisz, czy co?
No.
Tak, to są pistacje. Hmm? Hmm?
Ma?
Chyba. Ty. A nie orzechy laskowe? No nie.
No właśnie nie wiem.
No to posmakuj.
No ale no próbowałam i takimi na orzechy właśnie.
Duży wybór różnych orzechów. Oprócz tego, że jest to rynek, na którym wiele osób może po prostu kupić coś na cały tydzień, to jest sporo takich miejsc, gdzie siedzi czterech, pięciu, ośmiu panów i oni sobie po prostu rozprawia- rozprawiają o różnych rzeczach, w związku z czym też jest to miejsce, w którym można się raz na tydzień spotkać, napić herbaty z miętą i, e, i porozmawiać z, ze starym kumplem, po prostu.
Biesiady. Na przykład.
Także to nie jest tylko
Zresztą widać to tutaj co kawałek są jakieś takie miejsca, gdzie...
wszyscy sobie siedzą, piją herbatkę, rozmawiają, także generalnie oprócz tego, że miejsce targu, nie wiem, czy w ogóle nas słychać w tym <laughs> chaosie, to również miejsce spotkań. No, tu już impreza się skończyła. Zostały tylko pieski, które mogą sobie podjeść co nieco.
Zobaczymy, co jest w tamtej części. Może będzie trochę mniej ludzi.
Inka.
A tu jest, tu jest coś dla Aguli, czyli wi- wiszące jedzenie, e, wiszące mięcho.
<laughs>
To jest to, co lubisz, nie?
No.
Co? Lubisz czy nie lubisz?
Od, od razu mi się odechciewa jeść, słuchajcie, ja bym tutaj szybko schudła.
Nie przesadzaj, to jest po prostu takie samo mięso jak u nas w sklepie leżące, tylko że tutaj wisi, wisi na kijkach.
Tak, no, no tutaj tak, a i albo leży na, albo leży na straganie.
No, bo to jest troszeczkę, troszeczkę w inny sposób yy, dystrybuowane.
Ja nie wiem, u nas jakieś sanepid i w ogóle jakieś te, yy, no nie wiem jak to nazwać, zasady sprzedaży, higiena.
No. Nie przesadzaj, nie przesadzaj.
Nie, no dobrze, wytniemy to. <laughs>
<laughs> Jakby się zastanawiali, skąd ten dźwięk się wydobywa i wszędzie go tu słychać, to tam u góry koło tego, koło tej lampy jest megafon i to wszystko idzie z tamtego megafonu. Jakby tu gdzie indziej jeszcze było cicho. Ale co? Widzę, że ci się podoba.
No bardzo, bardzo.
Będziemy se tu jeździć? <laughs> Kupiliśmy daktyle. Przepyszne. Ile pani zapłaciła?
Mm. Dwa złote.
Na pewno trzeba, jeżeli chce się, to warto brać to, co jest po prostu lokalne, nie? Bo patrzyliśmy pistacje, prawie nikt tu nie ma, jeden facet miał. No ale dlatego, że są po prostu cholernie drogie, sześćdziesiąt złotych za kilogram. Więc cena jak u nas. Ruch ogromny. E, natomiast ogrodzone barierkami, po to, żeby mogły jakoś samochody przejeżdżać sensownie. Policja kieruje, bardzo mili, przyjaźni. Dla turystów tym bardziej. No, natomiast na ograniczenia prędkości słyszałem, że trzeba uważać tak czy inaczej. Więc będziemy uważać.
Mamy taki pojazd, korek, y, którym nie jesteśmy w stanie przekroczyć tej prędkości.
No dzisiaj tak. Dzisiaj mamy taki pojazd, którym nie jesteśmy w stanie przekroczyć prędkości. Patrz, ale do piwa te.
O, a skąd wiesz, że do piwa, nie do herbaty na przykład?
Pojemniki do piwa. No bo mają lejek.
Tak, ale oni tutaj nie mają piwa, kochanie.
A, to do herbaty.
<laughs>
<laughs> Łe. Wiesz co, nie wiem, jakieś takie naszło mi pierwsze skojarzenie.
Mhm, tak, tak.
Oczywiście jak ktoś jest spragniony, soki ze świeżo wyciskanych pomarańczy, genialne, bo rano piliśmy.
Chcesz?
Yy, nie wiem. Chcesz? No to chodź. Nie, nie chcesz.
Chociaż możemy, tam jak chcesz.
Wiesz co? Może nie. Natomiast nie nagraliśmy tego, bo to się tak szybko zadziało, że nie zdążyliśmy, ale uwaga, kogo my to spotkaliśmy. Tego gościa, co czterdzieści kilometrów stąd w miejscowości przy sklepie polecał nam to miejsce. I to jest niewiarygodne, skoro tu jest, ja nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy ludzi, może przesadzamy, ale no bardzo dużo.
Miliony!
A myśmy weszli na siebie Łepek w łepek, w trakcie.
W trakcie. I nie umawialiśmy się.
Tak.
Ale co jeszcze tak naprawdę liczyliśmy na to, że zobaczymy pokazy konne, bo też odbywają się tutaj codziennie w innym miejscu przez ileś tam dni pod rząd.
Siedem dni pod rząd w innej miejscowości w okolicy Essaouiry.
Każdy tak. Robiło, robiło to niesamowite wrażenie w internecie przynajmniej, żeśmy patrzyli. No ale no nie udało się, bo dzisiaj był ostatni dzień, także tylko odjeżdżające konie.
My jak przyjechaliśmy, to już mijaliśmy ich po drodze. No ale będziemy szukać innych atrakcji marokańskich.
Tak, ale to też była atrakcja, bo czegoś takiego jak ten targ w życiu nie widziałam.
Tak, a te pokazy konne wrzucimy wam tutaj może w linku w filmie. Łot taka przygoda. Nawet w takiej knajpie przy drodze byliśmy. <clears throat> Chcieliśmy coś zjeść. Pytamy pana, co tam grilluje. Dogadaliśmy się po francusku, że kurczaka. Po czym jakby właściciel jakby restauracji, no restauracji, no punktu, e, skierowali nas do niego, to on nam podał kartę już, w której jest karta po francusku i po angielsku. I za tak, tego typu danie zakrzyknęli ponad sto dirhamów, czyli pięć, pięć, ile?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, czyli piętnaście euro. No bez żartów, nie? Więc stwierdziliśmy, że jak mamy być rąbani na kasę, a ciężko się z nimi dogadać po angielsku, to jedziemy dalej.
To mi się odechciało jeść. <laughs>
A Guli się odechciało jeść i tyle. To wolimy tyle zapłacić, ale w fajnej restauracji, tak jak wczoraj, gdzie zapłaciliśmy ile? sto pięćdziesiąt?
Ta, sto dziesięć zapłaciliśmy.
sto dziesięć.
Ale to już nieważne, o co chodzi, przecież jesteśmy na wakacjach, też płacimy.
No. To nie chodzi, to nie chodzi, tak.
Ja rozumiem, że oni na tym zarabiają, ale no nie dajmy się też rąbać jak dzieci, bo to po prostu...
Tak. Agula, Agula jest z tyłu i mówi, że to nie chodzi o y, pieniądze tylko, bo jesteśmy na wakacjach i też jakby po prostu sobie inaczej wydajemy, ale chodzi o pewien rozsądek i podejście do ludzi. Eee, po prostu nie, nie lubimy, jak ktoś nas rąbie już bardzo nieuczciwie na kasę i tyle. I no nie będziemy w to szli. Dzisiejsza kolacja we własnym zakresie. Zresztą pan ma tylko jedynych ym, turystów, nas, więc nawet jak pytaliśmy dzisiaj o ewentualną kolację na jutro, to e, jakby ciężko się z nim dogadać, bo głównie mówi po francusku.
Więc tak jakby musiał kogoś zadzwonić, żeby zapytać, zaangażować, więc stwierdziliśmy, że ogarniemy sobie kolację jutro również sami. W każdym razie kolacyjka dzisiaj we własnym zakresie. Kupiliśmy pomidory, które są przesmaczne tutaj, ogórki również i chleb, ten taki płaski, świetny.
Bardzo dobrze. Mimo tego, że nie wyglądają, okrągły.
Okrągły, płaski, świetny chleb. No więc dzisiaj o, taka kolacyjka po bardzo owocnym dniu. I chyba dzisiaj troszeczkę sobie poplanujemy może jakieś trasy w końcu <laughs> na ten wyjazd, co?